Z tej strony Natalia Juszczyk.
I Agata Michniowska.
Witamy Was serdecznie na dzisiejszej relacji z wydarzenia konferencji naukowej organizowanej przez Koło Politologów na Uniwersytecie Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie.
Szanowny panie profesorze, szanowny panie doktorze.
Jest z nami Maciej Grochowski.
Dzień dobry państwu, witam serdecznie.
Czy uważasz, że jest szansa, że w najbliższym czasie któreś z państw dołączy do Unii Europejskiej?
O, powiem tak, samo pytanie, dziękuję oczywiście bardzo za pytanie. Myślę, że jest taka szansa, że tutaj za, za parę lat jakieś, naj, najprawdopodobniej typuję, że to może być Czarnogóra. Jak już wspomniałem, Bośnia i Hercegowina i Macedonia Północna mają dosyć trudną sytuację, jeśli chodzi o, o gospodarkę, o brak stabilnej władzy, mocne struktury mafijne, korupcja. W przypadku Czarnogóry trzy rozdziały z trzydziestu trzech zostały już zamknięte w dwa tysiące dwunastym roku. No, ten proces oczywiście stanął już te trzynaście lat temu. Jednakże mi się wydaje, że jakbym miał wskazać właśnie jakieś państwo, najprędzej, że to będzie Czarnogóra. Mogę też powiedzieć, niekoniecznie w temacie byłej Jugosławii, ale w temacie państw bałkańskich. Ostatnio właśnie czytałem, że spore kroki w celu akcesji do Unii Europejskiej poczyniła Albania.
Jestem tutaj z panią Aleksandrą Grodzką. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja przedstawiłam referat dotyczący restytucji polskich dóbr kultury w stosunkach polsko-niemieckich i e, rozważałam, czy to jest bariera, czy szansa.
No i właśnie, czy to jest bariera, czy szansa?
E, uważam, że niestety jest to bariera, bo e, Polska nie wypracowała odpowiednich struktur i narzędzi, które pomogłyby nam odzyskać te dobra, a y, uważam, w polityce historycznej dzisiaj pojawia się co rusz ten temat i nie potrafimy go y, ani wykorzystać, ani, ani y, po prostu odzyskać to, co jest nasze.
Można powiedzieć, że wykład dotyczył roli i znaczenia geopolityki w polskiej polityce zagranicznej w okresie od dwa tysiące siódmego roku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czyli najkrócej mówiąc, można powiedzieć, że był podzielony na dwa segmenty. Pierwszy taki przedstawiający tą warstwę taką teoretyczną, czym jest w ogóle geopolityka krytyczna, mhm. jak można ją wykorzystać do analizy polityki zagranicznej, jak właśnie doszukiwać się tych różnych wyobrażeń geopolitycznych, które pojawiają się w polityce zagranicznej. Natomiast druga część już dotyczyła akurat właśnie takiej analizy, poprzez właśnie analizę akurat expose, expose zarówno prezesa Rady Ministrów, jak i także też ministrów spraw zagranicznych właśnie na tym, w tym okresie właśnie od dwa tysiące siódmego roku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Też dlaczego akurat taki okres? Głównie z tego względu, że można po prostu porównać te jedne osiem lat akurat rządów P O P S L i potem też osiem lat rządów akurat Zjednoczonej Prawicy, żeby właśnie tutaj zderzyć ze sobą po prostu to, jakie te, można powiedzieć, pewne narracje, wyobrażenia, konstrukty pojawiały się w polityce zagranicznej, żeby właśnie dostrzec zarówno różnice, mhm. ale też i punkty wspólne, które pojawiały się między tymi dwoma okresami.
Pan użył określenia geopolityka krytyczna. Jak...
Tak jak wiemy, możemy zauważyć w ostatnich latach, że w Polsce bardzo popularne, można powiedzieć, stało się w ogóle słowo geopolityka i zresztą tak jak słyszałem, że też u Państwa na uczelni też jest w ogóle tak. kierunek, tak, geopolityka.
Że właśnie można powiedzieć, że tak powstał tam na fali chyba bodajże w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I tutaj akurat można powiedzieć, że geopolityka krytyczna jest takim, powiedziałbym, pewną alternatywą dla tej klasycznej, takiej klasycznej, która się opiera często na takim determinizmie, powiązaniu polityki z przestrzenią geograficzną. Krytyczna natomiast tutaj wychodzi z innego założenia, że jednak ta przestrzeń, ona jest społeczna. Skoro jest społeczna, to my też ją konstruujemy. O niej mówimy, przedstawiamy, tworzymy, można powiedzieć, pewne narracje wobec niej, tak jak prezentujemy siebie jako państwa, prezentujemy różne regiony, przede wszystkim przedstawiamy zagrożenia, jak i też, też sojuszników, wskazując właśnie, kto jest tym sojusznikiem, kto jest tym wrogiem. I to jest takie podejście, które, można powiedzieć, zrodziło się dosyć niedawno, bo tak naprawdę można powiedzieć, że w latach osiemdziesiątych dopiero, można powiedzieć, w Polsce mało co się pojawia. Na Zachodzie oczywiście jasne publikacji jest sporo, natomiast jest to ciekawe spojrzenie na e, właśnie na geopolitykę w taki inny sposób, już taki właśnie przez pryzmat, można powiedzieć, siły, potęgi, mhm. e, tylko jednak właśnie przez pryzmat takich czynników, bym powiedział, niematerialnych właśnie tego, jak się mówi o innych państwach, jak się mówi o swoim państwie, jak się patrzy na różne regiony, e, jak się prezentuje te zagrożenia, kto jest tym zagrożeniem swoją drogą, czyli właśnie takie bardziej, można powiedzieć, spojrzenie na, na język, konstrukty na tej zasadzie.
Jest ze mną pan Maciej Musiał. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
E, czy mógłby pan przybliżyć pokrótce temat swojego wykładu?
Temat mojego wykładu był o polityce niemieckiej. Jeżeli podsumowujemy tutaj ostatnie dwadzieścia pięć lat polityki zagranicznej, no to z perspektywy polskiej wydawało mi się, że nieodzownym będzie wspomnienie o Niemcach, prawda? A że w tym czasie dużo zmieniło się u naszego zachodniego sąsiada, to, to postanowiłem przedstawić cały ten proces, gdzie od powiedzmy pokojowego handlowania zastanawiano się nad tym, czy nie Niemcy zaczęli zastanawiać się, czy nie zostali trochę wykorzystani w tej swojej sferze, w tych swoich pryncypiach, czy w tej doktrynie, którą wyznawali.
E, no właśnie, a jak w pana ocenie maluje się tutaj mm, niemiecka polityka zagraniczna?
Długo, długo wydawało się wszystkim, że jest dosyć skuteczna, natomiast seria kolejnych mniejszych decyzji, myślę, że powoli wpływała na to, że doprowadzało to do pewnej katastrofy, chociażby uzależnianie się od dóbr surowców energetycznych rosyjskich było czymś takim krótko, dosyć krótkowzrocznym. Niemcy mieli też takie zachowanie, że po tej katastrofie w Fukushimie pani kanclerz Angela Merkel, która była zwolenniczką budowania elektrowni atomowych w Niemczech, no, razem z całym społeczeństwem wyraziła obawy i rozpoczęto odchodzenie. Głównym źródłem dostawców stała się Rosja, a uzależnienie w polityce od jednej, że tak powiem, strony nigdy nie jest czymś dobrym, szczególnie strony tak silnej, powiedzmy.
A teraz jesteśmy z Kasią, wiceprzewodniczącą Koła Naukowego Politologów.
Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie.
Kasiu, jakbyś mogła mi proszę powiedzieć, skąd się wziął, wziął twój udział i członkostwo w kole naukowym?
Jeżeli chodzi o członkostwo w kole naukowym, no to przede wszystkim skłoniła mnie Poznanie nowych ludzi. Zdecydowanie przychodząc na uczelnię fajnie jest mieć nowych kolegów, znajomych, z którymi możemy mieć wspólne pasje. Jeżeli chodzi o koło naukowe, to, to są głównie debaty oksfordzkie, to są kluby dyskusyjne, możemy rozmawiać o bieżące tematy, które dzieją się obecnie na świecie. I myślę, że no jest to w obrębie po prostu moich zainteresowań, dlatego, dlatego też skłoniłam się do uczestnictwa właśnie i członkostwa w naszym kole.
Oczywiście, a powiedz mi, no bo mamy dzisiaj konferencję, jak, i jak uznajesz przebieg tej konferencji?
Mhm.
Czy czujesz, że idzie w dobrą stronę, że czujesz, że ludzie mogą się czegoś nauczyć?
Tak, myślę, że jak najbardziej nasza konferencja jest bardzo interesująca. Jestem bardzo szczęśliwa, że tyle osób, również wolnych słuchaczy, zdecydowało się na nią przyjść, ze względu właśnie na plakaty, które były na jakichś social mediach po prostu udostępnione i że na widowni nie mamy tylko prelegentów, ale właśnie szereg innych osób zainteresowanych po prostu tą tematyką. Wydaje mi się, że jak najbardziej wszyscy, którzy przedstawiają swoje referaty, są świetnie przygotowani. No i jak najbardziej konferencja zmierza w bardzo dobrą stronę. Czekamy teraz na drugi panel.
Super, też się bardzo cieszę i nie mogę się doczekać. A powiedz mi jeszcze, y, czy macie jakieś dalsze plany na rozwój koła, jakieś nowe pomysły, jakieś inicjatywy? Będziecie coś podejmować nowego?
Oczywiście cały czas staramy się tutaj rozwijać i pozyskiwać nowe, że tak powiem, interakcje z, z innymi. Tak jak właśnie no, chociażby przygotowując tą konferencję również odezwaliśmy się do Was, żeby razem ją tworzyć z innym kołem naukowym. Staramy się również uczestniczyć w wyjazdach studyjnych. Byliśmy niedawno w Brukseli. Możliwe, że uda nam się odwiedzić jeszcze drugą siedzibę Parlamentu Europejskiego. Zobaczymy, co czas przyniesie, ale jak najbardziej chcemy się rozwijać i zwiedzać coraz więcej, poznawać nowych ludzi.
Skąd powstała sama ta idea tej konferencji dzisiejszej?
O ile wydarzenie ma charakter cykliczny, to staramy się rokrocznie no, zastanowić się nad, nad tematyką, która byłaby w jakiś sposób odpowiedzialna, która odpowiednia, czy odpowiadałaby potrzebom czasu. Tutaj pojawiły się kilka tematów, które w jakiś sposób próbowaliśmy selekcjonować. Na przykład był pomysł związany z tym, że mamy tysiąclecie koronacji królewskiej Bolesława Chrobrego. O, o, jeszcze inne tematy się pojawiały, ale ostatecznie tutaj padł pomysł, żeby wybrać taki, można powiedzieć, temat na tyle szeroki, żeby swoją, swoją platformą objął jak gdyby tutaj wszystkich prelegentów, czyli pierwsze dwudziestopięciolecie dwudziestego pierwszego wieku, rodzaj bilansu, który byłby formą odwołania się zarówno do przeszłości, ale też z drugiej strony by wskazywał i zadawał pewne pytania dotyczące przyszłości, tak? Pewnych, pewnych kierunków działań, ograniczeń globalizacji i wyzwań, które, które są przed nami.
Dzisiejsza konferencja dobiega końca. Serdecznie dziękujemy Wam za oglądanie i żegnamy się z Wami jako Dziennikarskie Koło Naukowe U K E N.